Pomieszczenia i ich podział. Zarówno mieszkania rodzinne, jak i pomieszczenia gospodarstw zbiorowych dzielimy na poszczególne części w zależności od ich przeznaczenia i użytkowania. W mieszkaniach rodzinnych rozróżniamy część gospodarczą i mieszkalną. W internatach, domach wczasowych, pensjonatach i hotelach należy wyodrębnić następujące części: gospodarczą, mieszkalną, administracyjną i socjalną, a w restauracjach, kawiarniach, barach i stołówkach części gospodarczą, handlową, administracyjną i socjalną. Do części gospodarczej w domach rodzinnych zaliczamy kuchnię, spiżarnię i piwnicę. W gospodarstwach zbiorowych część gospodarcza składa się z kuchni ciepłej, a niekiedy i zimnej, czyli garmażerii, z jarzyniarni i przygotowalni, magazynu podręcznego i chłodni, a w końcu zmywalni. Do części mieszkalnej, bądź to w rodzinie, bądź też w pomieszczeniach zbiorowych, należą pokoje mieszkalne, jadalnie, biblioteki, świetlice i tym podobne oraz łączące je korytarze. Do części administracyjnej biuro, sekretariat i pokój księgowych, do części handlowej sale konsumpcyjne, do części socjalnej pomieszczenia dla personelu jak garderoby, jadalnie, świetlice, a tam, gdzie do obowiązków służby należą dyżury nocne, bywają również pokoje wypoczynkowe. Gabinety lekarzy przyzakładowych zaliczamy także do części socjalnej przedsiębiorstwa. Poszczególne ubikacje w części gospodarczej powinny być tak usytuowane względem siebie, żeby ułatwiały sprawne funkcjonowanie aparatu gospodarczego danego przedsiębiorstwa. W gospodarstwach rodzinnych są zależne od siebie jedynie spiżarnia i kuchnia, a piwnica z natury rzeczy, szczególnie w miastach, nie jest z kuchnią powiązana funkcjonalnie. W gospodarstwach zbiorowych wszystkie ubikacje wchodzące w skład części gospodarczej powinny być tak położone, żeby z jednej strony umożliwiały jednokierunkowe przejście produktów od surowca aż do gotowej potrawy, a z drugiej strony ułatwiały sprawną ekspedycję potraw przez wzajemne dobre powiązanie kuchni, sali konsumpcyjnej i zmywalni. Urządzenie i wyposażenie pomieszczeń w części gospodarczej.
Na urządzenie pomieszczeń w części gospodarczej składają się stoły robocze i podręczne, stołki, krzesła, szafy kredensy, półki stojące i półki wiszące. Właściwe ustawienie mebli w poszczególnych pomieszczeniach decyduje o należytym przebiegu czynności wykonywanych w danym pomieszczeniu. Wyposażenie pomieszczeń stanowią naczynia, a także maszyny służące do wykonywania czynności odbywających się w pomieszczeniach gospodarczych. Rozmieszczenie narzędzi zależne jest od ich przydatności w danej fazie procesu produkcji potraw. W ogóle należy kierować się zasadą, że w każdym pomieszczeniu możemy umieścić tylko te meble i narzędzia, które są potrzebne do wykonania produkcji w danym zakresie, a kolejność ich rozmieszczenia powinna odpowiadać ściśle kolejności wykonywanych czynności. Wszystkie narzędzia powinny mieć swe stałe, łatwo dostępne miejsce, przy czym narzędzia używane częściej powinny być umieszczone bliżej osoby pracującej, a używane rzadziej mogą być umieszczone w szafach zapasowych. Ten sposób rozmieszczenia narzędzi, a w związku z tym i mebli odpowiednich do danej pracy oraz do przechowywania wydzielonych narzędzi, odgranicza bardzo wyraźnie poszczególne stanowiska pracy i umożliwia uzyskanie dobrej organizacji pracy. Należy jeszcze zwrócić uwagę na to, żeby poszczególne stanowiska robocze wyglądały estetycznie, co wpływa dodatnio na samopoczucie pracownika, a także żeby były należycie oświetlone ze względu na higienę i wydajność pracy. Rozmieszczanie narzędzi zależnie od ich przeznaczenia powoduje, że często narzędzia tego samego typu znajdują się w różnych, odległych nieraz od siebie miejscach. Na przykład spośród różnych rodzajów noży jarzyniaki będą umieszczone w jarzyniarni, tasaki i ciężkie ostre noże do dzielenia oraz wąskie o ostrych końcach do żyłowania mięsa i trybowania kości umieścimy na stanowisku wstępnej obróbki mięsa. Noże szerokiej nasady, zwężające się i specjalnie ostre, tak zwane tranżery, w rozdzielni potraw, bo tam są potrzebne do krojania pieczeni. Rozproszenie narzędzi jednego typu utrudnia przede wszystkim pracę pomywaczkom, które muszą pamiętać, gdzie jakie narzędzia należy umieścić, a powtóre utrudnia kontrolę inwentarza. Dlatego też należy koniecznie na wszystkich półkach i we wszystkich szufladach umieszczać kartki ze spisem narzędzi ulokowanych w danym miejscu. Kartki te powinny być dość duże, wypełnione niezbyt drobnym, czytelnym pismem lub wypisane na maszynie. Dla ochrony przed zniszczeniem należy je owinąć celofanem i przypiąć mocno pinezkami. Wspomniane powyżej rozproszenie narzędzi jednego typu, jak również różnorodność narzędzi na poszczególnych stanowiskach wymagają codziennego sprawdzania zgodności inwentarza ze spisem. W większych zakładach, gdzie pracownicy pracują na dwie zmiany, wymagana jest stała kontrola przy rozpoczynaniu i kończeniu pracy przez każdą zmianę. Odpowiedzialność za inwentarz powinni ponosić pracownicy zatrudnieni na danym stanowisku i do ich obowiązków należy formalne oddanie i odebranie inwentarza pracownikowi drugiej zmiany. Kto tego obowiązku zaniedbał, odpowiada za inwentarz tak, jakby sam zgubił lub zniszczył. Codzienna kontrola inwentarza ułatwia również jego konserwację, gdyż umożliwia dokonanie w porę napraw lub też zastąpienie zniszczonego i utrudniającego pracę narzędzia nowym.